Dzisiejsze spotkanie ma też ten wymiar szczególny. Szczególnym wymiarem jest to, że po zdiagnozowaniu właśnie tych problemów, które gdzieś tam zaobserwowaliśmy na rynku, fundacja będzie mogła wspomóc największą placówkę DPS w Łodzi i największą w Polsce, jeśli dobrze zdiagnozowaliśmy rynek.
I największą w Polsce.
W związku z powyższym będzie Wam bardzo miło poprosić panią Krystynę, dyrektorkę tej placówki, bowiem mamy przygotowane przez fundację dwa, wydaje nam się, dwie bardzo potrzebne rzeczy, czyli ten defibrylator, o którym mówiliśmy, że wreszcie zagości na Przybyszewskiego w Łodzi.
Panią Iwonę też byśmy prosili, bo pani Iwona jest tutaj matką też tego sukcesu.
Tak. Rzeczywiście podpowiedziała nam, iż takie urządzenie jest bardzo potrzebne.
Babcia chodzi.
Zachęcamy później do skorzystania z doradztwa prawnego naszego kolegi, który powie, jak to urządzenie zabezpieczyć, żeby nie uciekło. <laughs> Żartuję oczywiście.
Generalnie jako izba będziemy współpracować z bardzo znaną i renomowaną w Polsce firmą AED, która jest największym dostawcą tego typu sprzętu i szkoleń.
Ale Pani Iwono, przekazujemy Pani ręce.
Mają trenerów i instruktorów pierwszej pomocy i oprócz tego, że defibrylator, to też izba tworzy taki sylabus szkoleń dla opiekunów medycznych i chcemy, żeby każdy z Państwa mógł z takich szkoleń bezpłatnie skorzystać w swoich ośrodkach.
Moja też została. Iwonka, to też tak.
Trzeba je oczywiście co rok powtarzać. Myślimy też o jakiejś formule online'owej, natomiast ta pierwsza część, którą chcemy zacząć, niech to będą szkolenia fizyczne. Już w październiku planujemy wykonać taki trening u Państwa w ośrodku.
Zapraszam wszystkich. Bardzo, bardzo dziękuję.
Także mamy nadzieję, że urządzenie będzie przydatne, choć nie zachęcamy do korzystania, żeby było jasne.
Jest to dowód na to, że marzenia się spełniają. Nasza pani dyrektor co roku prosi, żebyśmy sobie przygotowali listę marzeń. No i takim naszym niespełnionym marzeniem był aparat AED. Dzięki Państwa wsparciu i pomocy mamy go. Chcielibyśmy go nie wykorzystywać, ale jeżeli będzie używany, to na pewno profesjonalnie. Dziękujemy bardzo.
My dziękujemy ślicznie za to, że jesteście z nami.
Zachęcamy natomiast rzeczywiście po trakcie wystąpienia dotyczącego fundacji, na którym będę parę słów starał się Państwu powiedzieć o fundacji, poproszę też przedstawiciela AED, który powie troszeczkę o tym projekcie, ponieważ też mają swoją fundację i też niejako mogą wspomagać w działaniu dotyczącym pozyskiwania tego projektu.
Listę życzeń mamy.
No więc nie mogę powiedzieć, oby dobrze służył, ale oby się przydał. Dziękujemy bardzo, że mogliśmy pomóc.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Bardzo, bardzo dziękujemy za spełnienie naszych marzeń. Myślę, że góra nasza bezpośrednia też nam każe marzenia pisać i też nam...
Myślę, że pan dyrektor się dzisiaj nieźle wkopał.
Chciałam powiedzieć, że już jestem umówiona po urlopie <laughs> na spotkanie, ale cóż, no takie jest życie.
Słuchajcie, jesteśmy też izbą reprezentującą Was, także chcemy, żebyście te szkolenia rzeczywiście, i to w ramach fundacji, ale też ze swoich środków w jakiś sposób pozyskiwali. Natomiast same defibrylatory to są, tak jak powiedziałem, urządzenia ratujące życie. Wiemy, że odsetek osób starszych w Waszych obiektach jest bardzo duży, ryzyko nagłego zatrzymania krążenia jest. Także myślę, że jest to projekt, no myślę, że na dużą kampanię społeczną w Państwa placówkach, ponieważ możemy uratować wiele istnień. Także podchodźmy do tego bardzo profesjonalnie. Starajcie się Państwo oczywiście pisać do nas, bo tych projektów, tak jak Piotr powiedział, pomocowych w ramach fundacji jest dość dużo. Przez 2 lata fundacja pozyskała prawie 1 000 000 złotych i tyle tych pieniędzy już trafiło do Państwa placówek w całej Polsce w postaci różnych projektów, o których Piotr później będzie opowiadał.
Może troszkę je przybliżę.